Pragnę Państwa poinformować i zaprosić od dnia 11 lutego do holu w Starostwie Powiatowym przy Świętego Antoniego 49, gdzie będzie trwała przez okres 2 tygodni do dnia 22 lutego wystawa prac artystycznych pana Marka Karewicza, naszego wybitnego fotografika w dziedzinie jazz, rock and roll. Będzie to przegląd 50 lat polskiego jazzu, polskiego rock'n'rolla. Bardzo gorąco zapraszam. Będą to naprawdę cenne, że tak powiem, artystyczne rzeczy pana Marka. Pan Marek, przypomnę, przez okres 2 lat jeździł w trasie koncertowej z wielkim geniuszem jazzu, rock'n'rolla Rayem Charlesem, gdzie wiele rzeczy, wiele fotografii powstało. Również z Milesem Davisem, gdzie mam zaszczyt dzisiaj wystąpić w tej koszulce. To prawda wielkie dzieło pana Marka Karewicza, które jako jedyne w historii jego działalności fotograficznej zawisło na nowojorskich wieżowcach. Właśnie na życzenie pana Milesa Davisa Marek wykonał 10 metrów na 3 metry wielki baner i to przez kilka tygodni wisiało w Nowym Jorku, gdzie przyciągało wzrok Nowojorczyków do wielkiego dzieła. Tak, zapraszam bardzo gorąco na wystawę gdzieś od godziny 10 rano, już w poniedziałek 11 luty, hol Starostwa Powiatowego przy Świętego Antoniego 49.